Dobry wieczór przed weekendem. Dzisiaj temat też wywołany przez osobę, która gdzieś tam szukała pomocy i naprowadziła mnie na problem, który dość często jest przeze mnie omawiany i dość często też zaprząta głowę osób, które są w terapii, przed terapią lub podejmują dopiero decyzję o terapii, a mianowicie problem związany ze sprawowaniem władzy rodzicielskiej i wszelkiego typu problemami, które wokół tego zagadnienia się kręcą, a głównie chodzi mi o problemy prawne. Najczęściej osoby uzależnione podejmują decyzję o leczeniu lub w trakcie tego leczenia mają gdzieś z tyłu głowy, że zostały im odebrane dzieci lub mogą im zostać odebrane i dlatego powinny stosować się do zaleceń terapeutycznych. Gdzieś tam mało jakby skupiają się na tej terapii, a głównie, i to jest pewnie w pełni zrozumiałe, skupiają się na tym, że tęsknią za dziećmi, że gdzieś tam jest ten strach nagromadzony, że ktoś im te dzieci zabierze. Jak to tak prawnie wygląda? Mianowicie tak, że osoby uzależnione mogą sprawować władzę rodzicielską, mogą sprawować faktyczną opiekę nad dziećmi, to się często zdarza. W przypadku osób, które samotnie sprawują tę władzę, bo drugi z rodziców na przykład nie uczestniczy w jej sprawowaniu, jest za granicą, czy z innych powodów go nie ma, no rzeczywiście pojawia się problem i czasami się zdarza, że tymczasowo władza rodzicielska jest ograniczana i dziecko trafia do rodziny zastępczej na czas leczenia osoby uzależnionej. Ale nie jest to regułą, nie jest to jakby obligatoryjne, że osoba uzależniona nie może opiekować się dziećmi, a na pewno głupotą jest na przykład to, co dzisiaj właśnie też usłyszałem, że osoba uzależniona, która jest trzeźwa, która powstrzymuje się od spożywania substancji, nie może mieć kontaktu z dzieckiem do czasu na przykład, kiedy nie ukończy terapii. No absolutnie nie. Prawo rodzinne jest w tym zakresie niezmienne, jednoznaczne i mówi o tym, że bezwzględną wartością i jest to, żeby dziecko miało kontakt z naturalnym rodzicem, z biologicznym rodzicem, a dopiero gdy ten rodzic stanowi dla dziecka w jakikolwiek sposób zagrożenie, także poprzez swoje uzależnienie, to, że na przykład nie zaprzestał spożywania substancji lub zaprzestał, ale z innych powodów ma jakieś zaburzenia psychiczne, które uniemożliwiają mu sprawowanie tej opieki nad dzieckiem, jest agresywny, czy ma też inne jakieś problemy, na przykład jest chwilowo bezdomny, no to wtedy rzeczywiście ta władza rodzicielska gdzieś tam jest ograniczana, ale to nie jest obligatoryjne. Osoba, która jest uzależniona, jest osobą chorą, ale w momencie, gdy decyduje się na leczenie, gdy stosuje się do zaleceń medycznych, zaleceń terapeutycznych, zgłasza się dobrowolnie na terapię, bo dzisiaj rozmawiałem z osobą, która właśnie tak zrobiła, To nie ma się czego obawiać. Nie ma sensu, żeby słuchać jakichś tam gróźb, że nigdy nie odzyska tego dziecka, bo już ma skazę na swoim życiorysie, bo jest uzależniona, albo że latami będzie czekała na odzyskanie dziecka. Z doświadczenia zawodowego pracowałem około 20 lat w ośrodkach pomocy społecznej, aktywnie, czynnie uczestniczyłem w odbieraniu dzieci, oczywiście drogą prawną i w przywracaniu tejże władzy rodzicielskiej w momencie, gdy osoby zainteresowane udokumentowały swoim postępowaniem, że rzeczywiście zaczęły się leczyć. Więc wiem doskonale, że droga do przywrócenia pełni władzy rodzicielskiej jest bardzo prosta. Akurat jeżeli ktoś, tak jak dzisiaj rozmawiałem z pewną osobą, jeżeli ktoś się osobiście, dobrowolnie sam zgłosił na leczenie, uznał jakby swoje uzależnienie i zdaje sobie z tego sprawę, że jeżeli nie zacznie się leczyć, no to nie będzie mógł opieki nad dzieckiem w sposób prawidłowy sprawować, taki pełny, zabezpieczający dziecko przed wszystkimi niebezpieczeństwami, które mu mogą grozić. To taka osoba, która zgłasza się na terapię, stosuje się do zaleceń terapeutycznych, powstrzymuje się od spożywania substancji, pracuje nad sobą, no po prostu nie ma żadnego problemu, żeby na przykład po ukończeniu terapii podstawowej w ośrodku zamkniętym, gdzie się zgłosiła, bo jest to chyba najprostsza forma. Najłatwiej jest wtedy przekonać sąd, że coś ze sobą zrobiłem, jeżeli idę do ośrodka gdzieś tam zamkniętego, zgłaszam się, zostałem przyjęty na oddział, czy też w ogóle do ośrodka i kończę terapię po 6-8 tygodniach, bo tyle mniej więcej to trwa. I z tym dokumentem składam wniosek do sądu o przywrócenie pełni władzy rodzicielskiej, a na czas trwania postępowania sądowego, bo sądy mogą w różnym czasie to rozpatrywać, będą przecież na pewno chciały sprawdzić, w jakich warunkach teraz dziecko z tą osobą, która się leczy, która ośrodek opuściła, będzie mieszkało. Więc może to troszkę potrwać. Na czas trwania postępowania sądowego składa się po prostu wniosek o zabezpieczenie tych kontaktów z dzieckiem, żeby były pełne, albo żeby to dziecko jak najwięcej czasu spędzało z osobą, która właśnie stara się o przywrócenie władzy rodzicielskiej, także tu nie ma żadnych zagrożeń. Ja dzisiaj celowo o tym mówię, bo kiedyś wspominałem, że osoby uzależnione są bardzo podatne na wszelkiego rodzaju plotki, ploteczki, z których wynikają dla nich jakieś zagrożenia, bo no niewłaściwie interpretują też rzeczywistość i mogą gdzieś tam wierzyć w to, że w momencie, gdy zdiagnozowano u nich uzależnienie, uzależnienie od alkoholu, no to droga do odzyskania dziecka może być trudna, ale to tak właśnie nie działa.
Jeżeli ktoś naprawdę podjął decyzję o leczeniu, będzie się stosował do zaleceń, to bardzo szybko odzyska pełnię władzy rodzicielskiej, odzyska bezpośrednią możliwość sprawowania opieki nad dzieckiem, bo też sądom na tym zależy. No takie mamy prawo, żeby dziecko było z rodzicem biologicznym. Także wszystko jest w rękach samych osób uzależnionych, gdy starają się o dzieci. Natomiast ja osobiście też brałem udział w takich postępowaniach, gdzie zatrzymywałem procedurę. No oczywiście nie ja osobiście, to sąd <laughs> podejmował decyzję, natomiast działając w ramach instytucji zatrzymywałem procedurę przywrócenia władzy rodzicielskiej, bo zauważyłem, a jest to bardzo łatwe do zauważenia, że ktoś po prostu tylko i wyłącznie dla jakiegoś papierku poszedł na terapię albo stosuje zalecenia terapeutyczne tylko wybiórczo, bo ma na celu tylko odzyskanie jakby władzy nad dzieckiem i wszelkich profitów z tym związanych, mianowicie różnych tam świadczeń i tak dalej. Ma taki sposób na życie, no to będzie bardzo szybko wykryte. Ja mówię dzisiaj do osób, które boją się, będąc na oddziałach terapeutycznych lub czekając na to, że zaczynają terapię, boją się o to, że będzie im bardzo trudno potem odzyskać władzę rodzicielską, bo mają z tyłu głowy gdzieś tam ten okres, kiedy rzeczywiście by trwały w tym uzależnieniu i narobiły pewnie dużo rzeczy, których się teraz wstydzą i które spowodowały, że ostatecznie sąd im tą władzę rodzicielską ograniczył. To się skończyło. W momencie, gdy podejmujemy decyzję o leczeniu, to tamten rozdział jest zamknięty. Sąd będzie rozpatrywał nową sytuację. Sąd spojrzy w dokument wydany przez ośrodek terapeutyczny, czy osoba ukończyła terapię. Sąd spojrzy, jakie kroki ta osoba po opuszczeniu ośrodka i terapii podjęła, czyli czy uczęszcza na przykład na mityngi AA czy innych grup samopomocowych, gdzie otrzymuje wsparcie, czy podjęła pracę zawodową, czy ma jakieś bezpieczne dla dziecka miejsce, gdzie może zamieszkać. Teraz też państwo oferuje dużo różnych form pomocowych, typu hostele dla osób samotnie wychowujących dzieci. Ja osobiście już usłyszałem, zresztą mam tą przyjemność pracować, podjąłem teraz tę pracę właśnie w takim ośrodku leczenia uzależnień, prywatnym oczywiście w Iławie, gdzie nawet przyjmuje się na oddział osoby z dziećmi, osoby uzależnione z dziećmi, czyli już daje się możliwość osobie uzależnionej, że nie musi w ogóle tracić kontaktu z dzieckiem, bo może podjąć leczenie w ośrodku też zamkniętym. No, jedyny minus, że jest to oczywiście ośrodek odpłatny, ale na przykład rodzic się leczy, jest na normalnej terapii, a dziecko jest przy nim cały czas. Także no, mam nadzieję, że kiedyś może w NFZ-cie też takie ośrodki powstaną. Ja nie wiem, może już są, nie słyszałem o takich.
Ale wiem, że na przykład dla osób uzależnionych, które podjęły tą próbę leczenia i gdzieś tam dalej kontynuują to leczenie, to są różnego rodzaju pomoce oferowane w zakresie właśnie potem udokumentowania przed sądem, że stosujemy się do zaleceń terapeutycznych, że będziemy w stanie właściwie wykonywać władzę rodzicielską nad dzieckiem, sprawować tą opiekę. Także dzisiejszy ten podcast jest w zasadzie dla mojej nowej, no takiej osoby, której będę pomagał, bo tu trudno mówić, że ja będę teraz przyjmował kolejne <laughs> osoby na swoją listę pacjentów, bo ona jest już w zasadzie pełna, ale na pewno kieruję to do takich osób właśnie, które gdzieś tam zgłaszają się i są pełne obaw, że tu mają z jednej strony przed sobą leczenie, a z drugiej strony jest wielka tęsknota za dzieckiem, które chwilowo zostało im odebrane i jest ta obawa, że teraz no naprawdę minie parę lat, zanim będę mógł to dziecko z powrotem samodzielnie wychowywać. Tak to nie działa. Jeżeli świadomość już mamy, że jesteśmy uzależnieni, jeżeli mamy też szczerą chęć zmiany sposobu życia i to jak najbardziej pozytywnym uczuciem będzie to, że robimy to dla siebie, ale też i z myślą o tym, że celem gdzieś tam w przyszłości i to zupełnie niedalekiej jest sprawowanie opieki nad dzieckiem, czyli uchylenie postanowienia sądu o odebraniu nam dziecka. Tego się naprawdę nie należy bać. Nie należy się bać tego, że będąc osobą uzależnioną, odebrano nam dziecko, zostaliśmy jakby na całe życie napiętnowani. To tak nie działa. Uzależnienie no nie jest taką chorobą jak... No nie jestem psychiatrą, ale mi się wydaje, że nie jest taką chorobą jak na przykład schizofrenia, że naprawdę istnieje realne zagrożenie, że coś się może wydarzyć i możemy stworzyć niebezpieczeństwo dla drugiej osoby, dla dziecka. W uzależnieniu, jeżeli stosujemy się do zaleceń terapeutycznych, tam nie musimy w uzależnieniu nawet korzystać z pomocy psychiatry za każdym razem. To są przypadki takie wybrane, gdzie jest ta pomoc niezbędna. W uzależnieniu wystarczy stosować się do zaleceń terapeutycznych, a niektórzy nawet wyłącznie do grup samopomocowych. I to już wystarcza, żeby sąd podjął decyzję, że dziecko do nas wraca. A nie należy, będąc osobą uzależnioną, będąc w terapii, słuchać jakichś tam różnych bzdur na zasadzie, że ile to teraz będzie trwała droga do odzyskania dziecka, a jeszcze usłyszałem, co jest dla mnie właśnie karygodne, że rodzina zastępcza kieruje takie informacje do osoby, której dziecko odebrano. Rodzina zastępcza na przykład mówi, że dziecko zostanie już u nas. No to już są takie patologiczne zachowania, to trzeba piętnować.
Ale nie dziwię się osobom uzależnionym, że są jakby w takich sytuacjach bezradne, bo ten pierwszy etap leczenia, kiedy została dopiero podjęta decyzja, kiedy jeszcze nie ukończyliśmy terapii, powoduje, że mamy bardzo niską samoocenę, bardzo małe możliwości obrony przed atakami ze strony osób trzecich. Mało tego, gdzieś tam mamy takie poczucie, że nam się to słusznie należy za to, że gdzieś tam na własne życzenie wpadliśmy w tą chorobę. No, terapeuta rozumie, że tak to nie jest, natomiast osoby trzecie tak to postrzegają, postrzega tak to właśnie osoba uzależniona, ale jestem przekonany, że taka terapia podstawowa, gdy się odbędzie, to właśnie wtedy człowiek nauczy się jakby walczyć o swoje prawa, w tym prawa do swojego dziecka, bo dziecko przynależy się rodzicom, prawda? No to jest prawo natury, tego nie zmienimy, a w sytuacjach tylko i wyłącznie wyjątkowych sądy to dziecko gdzieś tam chronią i odbierają osobom chorym czy innym osobom, które temu dziecku zagrażają. A w przypadku osób uzależnionych, no to z różnych powodów, no, prawo nie jest doskonałe. Rzeczywiście czasami te decyzje o odebraniu dziecka są zbyt pochopnie podejmowane, a czasami właśnie nie są podejmowane, chociaż być powinny. No bo tak to właśnie wygląda z wymiarem sprawiedliwości. No, tam też pracują ludzie. Przekaz informacji nie zawsze jest czytelny, nie zawsze sędzia otrzymuje pełny obraz sytuacji. Osoby, które badają sytuację dziecka, też czasami potrafią wypaczyć to, co zobaczyły, co gdzieś tam usłyszały i wtedy te decyzje mogą być krzywdzące dla osoby uzależnionej, która chwilowo ten kontakt z dzieckiem traci i ma poczucie krzywdy. No ale z tym się trzeba pogodzić. To jest jakby wpisane w ten upadek, który wiąże się z uzależnieniem. I tu najlepszym rozwiązaniem jest po prostu zamknąć tą przeszłość, w trudnych chwilach posłuchać kogoś takiego jak ja, kto powie, że nie, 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 że to nie jest tak, że nie odzyskasz dziecka, że nie będzie, że będziesz teraz latami starała się i przekonywała sąd, że będziesz dobrym rodzicem. Niekoniecznie tak musi być. Jeżeli wszystko będziesz realizować zgodnie z programem terapeutycznym i po terapii będziesz stosować się do zaleceń, to nie będzie trudne wtedy przekonanie sądu, że ja od teraz będę dobrym rodzicem, a na pewno nie stworzę zagrożenia dla dziecka. No ten podcast był na wyraźne życzenie pani, która niedługo udaje się na terapię, no i tego bardzo się boi, bo jest gdzieś tam zastraszana właśnie tego typu informacjami, jak to trudno jest odzyskać dziecko, kiedy już raz się utraciło, kiedy raz już została ograniczona władza rodzicielska. Więc tak ku pokrzepieniu serc osobom, które mają z tym problem. Spokojnego wieczoru.